Witajcie na kanale <clears throat> Wiktoria Weis. W dzisiejszym odcinku zrobimy małą, tyci, tyci, malutką kopertę. Mam taką malutką i taką dużą. Dzisiaj je zrobimy. No, kartka. Oczywiście kolorowego papieru albo jakiegoś wzorowego, w kratkę albo białego. Nożyczki. Zacznijmy od początku. To na początku yy, robimy inaczej. Ja będę musiała naciskać taką pauzę, bo będę musiała to zrobić, ponieważ ja nie mam dzisiaj kamerki, bo ją pożyczałam koleżance, mam telefon, więc będę tak robiła, musiała robić, bo mam tylko jedną rękę do tego, bo jedną trzymam telefon, to będzie mi ciężko. Na początek złożymy w taki sposób. Pokażę wam jaki, muszę dać pauzę. O, w taki o. Musimy to teraz uciąć, tu gdzie pokazałam palcem. Do dzieła. Dobrze, wiemy, że będzie tyci tyci. Mamy już taki trójkąt. I mamy tu taki pół. Wkładamy go na bardzo mały pół, połówka. Gdzie? Teraz prawą stronę dajemy do końca lewej. Ja przepraszam, jestem chora. Tak, dobrze. Przepraszam was za chwilę. No dobrze, złożyłam. Teraz tą połówkę wkładamy tu. To będzie taka dla lalek koperta. Oczywiście można zrobić dużą. Teraz roztwieramy środek i zginamy. I teraz ten koniec zakładamy. Wsadzamy. Dobrze, i teraz potrzeba tylko wsadzić to tu i koperta gotowa. W taki prosty sposób. To jest najmniejsza, średnia, czerwona. To była taka turkusowa. I największa. W środku coś schowam dla mojej przyjaciółki. O, przepraszam. I dam to i będzie chyba zaszczycona. Jeszcze można nakleić naklejki, ale nie przygotowałam do filmiku. Myślę, że podobają się te wszystkie koperty i ten prosty pomysł.
Ale to nie wszystko, bo ja bym chciała zrobić teraz dużą, ponieważ na tamtej nie było nic takiego fajnego widać. Y, tu mamy taką kopertę, już założyłam, ale nic nie szkodzi. To robimy kopertę. Koło mnie to jest kuzynka, to mi się, no, to mi złożyła. Nie wiem dlaczego. I ona właśnie teraz poszła do mojej koleżanki po kamerkę. O, już poszła. Tak i, i robimy w ten sam sposób. Teraz zginamy. Może zaraz nakręcę ten filmik i to już z kamerką. Tak będę musiała to trzymać w ręce, bo, bo kamerka ma zepsute nóżki. Ciężko. Naprawdę. Za dwieście złotych. <laughs> Euro płaciłam. Dobrze, jeszcze tak. Dobrze, ja już zrobiłam kopertę. Dużo tak znowu wygląda, to jest duża. I te wszystkie koperty już wam pokazywałam. I którą ci małą robiliśmy. O! To tak, subujcie, lajkujcie. I pa!